Przed nami święto plonów, ludowe święto połączone z obrzędami dziękczynnymi za ukończenie żniw i prac polowych, czyli tak zwane dożynki. Wiele rodzin czeka na ten dzień, by móc wspólnie spotkać się i bawić. Dożynki powiatowe w tym roku odbędą się na stadionie sportowym w Górze Puławskiej w ostatni weekend sierpnia. Przygotowania idą pełną parą.
Bardzo serdecznie i z wielką przyjemnością chciałam zaprosić wszystkich Państwa na tegoroczne dożynki powiatowe w Górze Puławskiej, wszystkich mieszkańców naszego powiatu, wszystkich gości, którzy nas w tym czasie odwiedzą i chciałam życzyć bardzo, bardzo przyjemnej zabawy. W tym roku możemy się spodziewać wielu wyjątkowych, naprawdę bardzo interesujących atrakcji. Część mogę zdradzić, część nie. Musi coś zostać w tajemnicy. Zawsze tajemnica jest taka bardziej atrakcyjna. W tym roku spotykamy się 28 sierpnia na stadionie w Górze Puławskiej w gminie Puławy, a więc będą i występy zespołów ludowych, ciekawe konkursy na stoiska, na wieńce, wieńce tradycyjne, wieńce nowoczesne. Będą oczywiście występy też takie dziecięce. No i oczywiście gwiazda wieczoru w tym roku zaśpiewa dla nas Czadoman.
W sobotę od godziny 10 na stadionie w Górze Puławskiej będą odbywały się zawody sportowo-pożarnicze Ochotniczych Straży Pożarnych. Natomiast w niedzielę wydarzenie rozpocznie się w południe mszą świętą w kościele pod wezwaniem świętego Wojciecha. Po godzinie 13 korowodem dożynkowym przeniesie się na stadion i tam potrwa do samego wieczora.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.